Gumisiów zamykam tę księgę zawierającą całą naszą wiedzę i magię. Ty, który odczytujesz tę stronicę, poznajesz swoją przeszłość. Teraz odnajdź swoją przyszłość, wesprzyj walkę dobrego ze złem. Uczyń wszystko, aby gumisie znów stały się wielkie.
Pomóżmy ludziom.
To spucka! Mylisz się, Grafi. Ostatni gumiś miał rację. Nie możemy zajmować się sobą, kiedy ludziom dzieje się krzywda. Pomogę Kevinowi. Jeśli chcecie się przyłączyć, zapraszam.
Oczywiście idę z tobą. Ja też?
Także się przyłączam.
Wszyscy pomogli. Ludziom trzeba pomagać.
Bez kół nie zaciągnął katapulty pod zamek.
No i coś znalazł. Czas pobawić się w Boba budowniczego. Może mu się uda, jak myślicie?
Oświadczam, że biorę udział w tej głupiej wyprawie tylko po to, żeby was wyciągnąć z tarapatów.
Może wyruszylibyśmy?
Zaczekajcie jeszcze chwila. Jeśli wpadniemy w tarapaty, jedno z tych zaklęć nas wybawi.
Kilka zaklęć nie zaszkodzi.
Gdyby Kevin napił się soku z gumi jagód, zrobiłby z ogrów mielonkę.
Mielonka?
Nie, to zbyt niebezpieczne.
Chyba jednak jest wyjście. Spisałem zaklęcie, które pozwala stać się niewidzialnym. O, proszę, jest!
Skoro ktoś musi wypróbować tę głupotę, to niech to będę ja.
Narazisz się na niebezpieczeństwo dla Kevina? Ha! Sądziłam, że nie przepadasz za ludźmi.
Nie musisz mi mówić, kogo lubię, a kogo nie.
Oto sok z gumi jagód.
Tu jest napisane, o rety, tamen, gamen, wamas, gamas, bara, bu!
I się nie udało.
Naprawdę? Rzeczywiście! Zaraz wrócę z Kevinem.
No faktycznie udało się.
Grafi, przyszedłeś! Jednak postanowiłeś mi pomóc.
<laughs> Gumiś Elektrikos.
O! Kevin! Łap!
Złapałem!
Nigdy nie widzieć taka, co ona być?
Jestem gumisiem, a ty jesteś w paskudnej sytuacji.
Postaw go na ziemię!